Hejka, witajcie na moim kanale, ja jestem Roxana i dzisiaj witam Was w muzycznym, tematycznym mukbangu z czarnymi przekąskami. Zostawcie łapkę w górę i suba, jeżeli jesteście tutaj nowi. A dzisiejszym tematem tego mukbangu będzie mój singiel oraz to, czy planuję kolejne piosenki, jak sobie radzę z hejtem i odpowiem na kilka pytanek z Q and A, które robiłam jakiś czas temu na moim Instagramie dotyczącym mojej muzycznej twórczości. Przy okazji przetestujemy sobie czarne przekąski. To było trudne do znalezienia. Niektóre są, można powiedzieć, bardzo mocno ciemnobrązowe, ale niektóre są totalnie czarne. Mamy na przykład czarne chipsy. Chrupki mamy czarne, o smaku bananowym w środku oczywiście, ale na zewnątrz są czarne. Mamy czarną hubę bubę, czarnego monstera, frugo, kolę waniliową, draże i inne przekąski. A więc przejdźmy sobie najpierw może do czegoś na początek. Przetestujmy sobie może tą kolę waniliową. Ja czuję, że ona nie będzie zbyt dobra. Jak wiecie, niedawno wydałam swój najnowszy singiel Chill Out. Jest to piosenka wakacyjna, którą wydałam pod koniec wakacji, bo ona miała być zwieńczeniem właśnie tegorocznych wakacji, takich spontanicznych tripów i miała przypominać o tym, jak się czuliśmy przez te wakacje, że to były pierwsze od dłuższego czasu wakacje takie luźne, gdzie mogliśmy wyjechać gdzieś, gdzie była ładna pogoda, więc ja jestem bardzo zadowolona z tej piosenki, chociaż uważam, że można byłoby tam wiele rzeczy poprawić. Zgadzam się z tym jak najbardziej, ale człowiek się uczy i cały czas czegoś nowego próbuje. Na przykład tej coli. Ło, panie.
Panie.
Ja. To jest dramat. To ocenka tutaj to jest zero na pięć. Jeśli chodzi o moją piosenkę, to ja w większości robiłam ją sama, jeżeli chodzi o muzykę, jeżeli chodzi o ten teledysk. Wiecie, to miało być takie moje dziecko, coś, co ja stworzę sama. Ja nie mam profesjonalnych zdolności montażowych, tworzenia muzyki i tak dalej, ale ja chciałam, żeby ta piosenka chociaż w całym swoim kształcie była taka, jaką ja mam w głowie. Chciałam, żeby to była piosenka w stylu latino, dlatego jest tam ten taki charakterystyczny beat latino. Niektórzy mówią, że bardzo podobne do Despacito. Jasne, oczywiście może tak być, bo po prostu beat latino ma to do siebie, że będzie się powtarzał, jest dość specyficzny. Draże, moi drodzy, draże kokosowe, korsarze. Kto tego nie lubi? Ciemne.
Mhm. Bo one są X X L, co oznacza, że paczka jest większa, ale też te draże są takie wielkie. Pycha. Dla mnie tutaj jest ocenka pięć na pięć. No i jak wiecie lub nie wiecie, pojawiło się trochę hejtu a propos mojej piosenki, szczególnie na TikToku. No i niestety nie był on w żadnym procencie konstruktywny, nad czym ja ubolewam, bo ja bardzo chciałabym się rozwijać i tworzyć coraz to lepsze produkcje. Wiecie, ja wydałam kilka swoich piosenek i teraz mamy Hubę Bubę czarną. Ona jest o smaku coli. I piosenka Chill Out była moim piątym singlem. Od początku w muzykę inwestowałam naprawdę duże, jak dla mnie, jak dla młodej osoby pieniądze, żeby się rozwijać, żeby spełniać swoje marzenia. Nie mam żadnych sponsorów, nie mam żadnej wytwórni, jestem wytwórnią sama dla siebie. I wydaję po prostu piosenki wtedy, kiedy ja chcę, piosenki takie, jakie ja chcę. Co za tym idzie? Muszę je finansować w stu procentach. No dawaj! Mamy to! Kto nie lubi Huby Buby, to musi być pycha. W opakowaniu nie jest ona czarna, a myślałam, że będzie, no bo wiecie, sugerowałam się tym opakowaniem. Wydaje mi się, że smak kolowy tym bardziej fajnie by wyglądał, jakby był czarny, no ale nie otwierałam tej gumy w sklepie, więc no tutaj możemy to tak zaliczyć. W smaku jest bardzo dobra, ocenka pięć na pięć. Ja mam dość specyficzny styl, być może zauważyliście to już po tym, jak się zachowuję, wypowiadam, po tym, jakie nagrywam TikToki, shortsy, jakie piosenki lubię śpiewać. Ja bardzo lubię muzykę taką typową R and B, taką trochę nawet murzyńską, można powiedzieć. Taką bardzo mocno taneczną, rytmiczną. Nie lubię po prostu smentów, chociaż mój głos jest bardzo taki mm, skondensowany, niski. Według trenera wokalnego jest to niski sopran, więc nadal jest to sopran, ale ja naprawdę mam taki vibe, wiecie, bardzo mocno rozrywkowy, R and B właśnie rytmiczny, dlatego chciałabym tworzyć takie piosenki w swoim stylu, a co więcej, nie ma ich zbyt wiele na polskim rynku muzycznym, w sensie w takim stylu, o którym ja myślę. Nie ma chyba w ogóle takich piosenek, dlatego myślę, że to też mnie w jakiś sposób wyróżnia. Co tam jeszcze mamy? Więc ja po prostu teraz przejdę do najgorszego chyba, bo są to czarne chipsy. Wydaje mi się, że one nie będą dobre, bo one są o smaku czosnku. Nie wiem, kto mnie pokarał, ale naprawdę czarnych chipsów to ja jeszcze w życiu nie widziałam. Znaczy widziałam, no, jak je kupiłam. I to akurat kupiłam w Deals również, więc to jest raczej zagraniczne. Więc podsumowując temat hejtu, to powiem szczerze, że wydaje mi się, że radzę sobie z nim bardzo dobrze, dlatego że ja wiem, jestem świadoma, że jest wiele niedociągnięć, cały czas też chodzę na lekcje wokalne i tak dalej, i tak dalej, uczę się różnych rzeczy, ale po prostu bardzo się cieszę, jeżeli są tacy widzowie, którzy po prostu doceniają moją pracę, pieniążki, które wkładam w moje filmy, nagrania, w oświetlenie, w montaż, we wszystko po prostu, co robię, tym bardziej właśnie przy piosence, bo uwierzcie mi, że to są pieniądze, na które ja bardzo ciężko pracuję, dlatego hejt typu do mnie nie przemawia.
Ale gówno.
Pachnie to nieźle. Spróbujmy. Są to chipsy takie chlebkowe. Wydaje mi się, że to są najciemniejsze możliwe chrupki chipsy dostępne na rynku, prawie czarne. I moja ocenka tutaj to będzie pięć na pięć. Naprawdę są bardzo dobre, o dziwo. Kto by się spodziewał, naprawdę są pyszne. Ale teraz koniecznie muszę się napić i myślę, że doskonałym wyborem będzie to frugo czarne. Upsi. O kurczę, nie widziałam, że jest to mm, dragon fruit i chili flavor, czyli będzie tutaj chili, to będzie ostre. Piliście kiedyś takie frugo? <laughs> Dlaczego ja takie rzeczy kupiłam? No czarne przekąski to nie jest zbyt dobry pomysł, jak widać, ale jak macie pomysł na kolejny odcinek, na kolejny kolor przekąsek, to dajcie znać w komentarzu. Ostatnio były czerwone, teraz czarne, więc jeszcze sporo kolorów zostało. Otwieramy to cholerstwo. Kolejny singiel, tak będzie. I mam już na niego pomysł. Chciałabym, żeby to była piosenka świąteczna, ale czy to się uda, czy nie, to jeszcze zobaczymy. Na pewno będę bardzo mocno, intensywnie działać, żeby tak było, chociaż teraz przede mną mnóstwo, mnóstwo nowych projektów. Też będę brała udział w programie telewizyjnym, więc zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, ale na pewno chciałabym taką piosenkę wydać. Mm. Tutaj ocenka również jest pięć na pięć, bardzo dobre. No jednakże ma to kalorie, ma to cukier, więc za to jest minus jak dla mnie, bo ja bardzo sobie cenię te napoje zero, ale ten jest naprawdę bardzo niedobry. A teraz zanim zaczniemy jeść kolejne rzeczy, będziemy odpowiadać już na pytanka z Q and A, które zadałam jakiś czas temu. Więc pierwsze z nich to było, czy planuję kolejny singiel. Tak jak już wspominałam, tak planuję, ale na ten moment chciałabym wydawać tak I dwie, trzy piosenki do roku, dlatego że cały czas się rozwijam. Chciałabym też nagrywać po prostu filmy na YouTube, bo bardzo lubię to robić. Myślę, że te rzeczy, które nam zostały, są bardzo mocno czekoladowe i pasują do mleka, dlatego zanim do tego przejdziemy, to spróbujemy sobie jeszcze tego Monstera Mule. To jest bardzo intrygujący monster, który ma smak imbirowy. Kolejnym pytaniem jest, w jakim stylu planuję nagrywać kolejną piosenkę? Otóż, tak jak wspominałam, będzie to piosenka świąteczna, a ona będzie w takim stylu popowym i być może e, dodam tam coś od siebie, albo też zainspiruję się troszkę twórczością Ariany Grande, bo bardzo lubię takie piosenki. Panie drogi, za jakie grzechy? Niedobre. No ale takie jeden na pięć to jest maks, co tutaj mogę dać. Przechodzimy dalej. To będzie do mleka, to będzie do mleka, więc spróbujmy sobie teraz tych ryżowych batonów. Jak ja już czułam, jak to pachnie, to wiedziałam, że to nie będzie dobre. Dlaczego ja to kupiłam? Ocenka tutaj to jest zero na pięć. zero. Tym bardziej, że ja nie lubię czekolady, więc naprawdę, żebym zjadła jakąś czekoladę. Na pewno docelowo nie planuję tworzyć piosenek w jednym stylu, tylko te style będą się mieszać, będą się różnić. Chyba że będę planować wydawać album, to wtedy tak, będą piosenki w jednym stylu. No i znając mnie, będą to piosenki właśnie w takim stylu R and B. Tu mamy mleko i tu mamy mleko, więc przetestujemy sobie te rurki o smaku takim mocno ciemno-czekoladowym i te bananowo-czekoladowe poduszeczki. Więc ja szybko pójdę po łyżkę. Pytanko, które jeszcze mi zadawaliście, czy piszę teksty sama, czy ktoś pisze mi teksty moich piosenek? Otóż ja swoje piosenki piszę sama i myślę, że chciałabym, żeby tak pozostało, dlatego że też po prostu mam jakąś taką swoją wizję tych utworów, ale myślę, że także byłabym chętna na taką współpracę, żeby ktoś napisał mi tekst piosenki. Myślę, że są też bardziej doświadczone osoby w tym temacie, więc jak najbardziej mogłabym się czegoś takiego podjąć. Nie mam nic przeciwko. Są naprawdę bardzo ciemne. Dobre, ale są dla mnie za słodkie. No to teraz czas na słomki. Ja je kiedyś bardzo często kupowałam, jak byłam mała. I jak gdzieś tam z wycieczką jeździliśmy do McDonalda i tam wtedy te słomki dawali. Ja lubiłam bardzo te truskawkowe. Wow. <laughs> To jest sztos. Nie no, jest ona czarna. Trzeba przyznać, że to jest po prostu black.
Będzie mocno czekoladowe. Zobaczymy, czy to mi będzie smakować. Jeżeli chodzi o te poduszeczki, to tam jest ocenka taka dwa na pięć. I ostatnie pytanie, które wykorzystam do tego odcinka z Q and A, to z jakim artystą najbardziej chciałabyś stworzyć kolabo, stworzyć wspólną piosenkę? No to jeżeli chodzi o polskich artystów, to myślę, że na ten moment najbardziej mogłabym stworzyć piosenkę wspólną z Bryską, bo podobają mi się jej piosenki, podoba mi się jej styl, to jest podobny vibe do mojego, a także no z Dodą, z Dodą, bo mamy po prostu taki sam totalnie vibe.
Queen.
<laughs> To dobre. <laughs> To jest naprawdę bardzo dobre, taki powrót trochę do dzieciństwa. Ocenka to jest pięć na pięć. No i to by było na tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Trochę sobie pogadaliśmy. Jak macie do mnie jakieś pytanka do następnego Q and A, to dajcie znać koniecznie w komentarzach. A ja już teraz żegnam się z Wami. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym filmie. Pa! <laughs>